Scenariusze działań, które mogą zastosować w polskiej szkole. Proszę Państwa, można ich nazwać superbelframi albo eduzmieniaczami. To jest pewna kategoria nauczycieli, która jest obecna w polskiej szkole. Ja jestem pewien.
Życzę mu na następne 5 lat czegoś, czego ja bym chciała po Edunewsie. Mianowicie chciałabym, żebyś podjął rękawice i od debaty przeszedł do wymuszania zmian w kochanym naszym MEN-ie.
Ja nic nie będę mówił. Te cztery palce tutaj w tych dłoniach, piąty palec brakujący to palec Boży. Reprezentujących właściwie wszystkie elementy tego świata, który powinien tworzyć dobrą edukację, z wyjątkiem uczniów, co chciałbym podkreślić. Nie pytano uczniów o zdanie. Polecenie głosowe zaczynają nagrywać rozmówcę na wideo na przykład, a zanim się do nich przyzwyczaimy, przestaniemy móc w ogóle reagować na obecność takich urządzeń, to już jest działający w tej chwili model indukcyjnie zasilany. Technologie dziś mają zatem.
Dwa magnesy neodymowe w środku, po złotówce na Allegro i no najdroższe to jest te opiłki, po 4,50 za taką strzykaweczkę tam ileś miligramów. Dwie strzykaweczki tutaj weszły, tak? Znaczy gdybym miał czas i to wyjął, to wyjął magnes, to opiłki opadły. Pokazać eksperyment. Proszę zwrócić uwagę, że póki nie wymagamy od dzieci pomiaru czegokolwiek, choć z pomiarami też nie jest najgorzej, bo ja może w samochodzie uniwersalny woltomierz za 5 zł z Allegro. Póki nie wymagamy od dzieci pomiarów precyzyjnych, to wszystkie takie doświadczenia tłumaczące zjawiska ilościowo można spokojnie stworzyć w grupach.
Lat, przygotowując materiały i różnego rodzaju formy doskonalenia dla nauczycieli matematyki i kreujemy taką innowację.
Już tylko uczniem w Kazimierzu Przekonanego, to jest to także.
I oczywiście korzystamy z
Jego nauczycielka zaoferowała pomoc, że w takiej sytuacji można znaleźć
Marcel, który znalazł aplikację chemiczną, Chemis. Umożliwia ona zrobienie
Nasze działania w sensie projektowania doświadczeń. Możemy wirtualnie przelewać. Mamy, jak tu widzimy, nam się od razu wyświetla równanie reakcji.
Hangout z koleżanką Anią na mojej konferencji. A tak to wyglądało właśnie w miejscu mojej konferencji. Ania była nieobecna, ale
Tak wygląda przykładowy program stworzony w Scratchu. Myślę, że jest to jasne, że jak się kliknie jakąś flagę, gdziekolwiek ona będzie, to coś się stanie i 4 razy zostanie powtórzona czynność podając
10 osób, a jedna z tych osób może na przykład udostępnić swój ekran i pokazywać ten ekran pozostałym 9. Oczywiście jeśli na końcu tych 9 osób siedzą na przykład rady pedagogiczne.
Akcji. Lubi rozmawiać, lubi przebywać z ludźmi, lubi się z nimi komunikować. Wiemy, jak ta komunikacja się zmienia, już dzisiaj o niej było, w związku z tym...
Czas. No i ciekawie się uczyło. No dzięki temu mam tak jakby lepiej przyswajałam wiedzę.
Które ewidentnie posiadają. Bardzo dużo wiedzą o mediach, o mass mediach, o środkach masowego przekazu, są w stanie narysować wszystko to, co się im z mediami kojarzy. Oczywiście.
To zestawienie różnych ludzi, roślin, zwierząt, zjawisk, przedmiotów za pomocą słów jak, jakby, niby, na kształt. Na przykład
Samodzielnie tworzyć różnorodne komunikaty medialne. Chciałabym właściwie pokazywać przykłady tutaj, demonstrować. To, co teraz wyświetlane jest na
umiejętności związanych z rozwijaniem kompetencji medialnych i informacyjnych. I to moim zdaniem wymaga sprawdzenia, czyli wymaga dokładnych badań, jeśli chodzi o system.
Wieloma nauczycielami. I to jest rzadka okazja przetestowania Państwa w drugą stronę. A chciałem się odnieść do tych przykładów, które w poprzednim